9 rano, 18 stopni, zachmurzenie 88, już się chmurki zbierają. No i dzisiaj szansa opadu 36%, także może popadać. Buźka w raporcie smogowym na zielono, dobra jakość powietrza. Najcieplej będzie o godzinie 11, 22 stopnie, także dzisiaj taki chłodniejszy dzień, ale bardzo przyjemny. Wreszcie się oddycha. Bardzo przyjemny. Miłego dnia Wam życzę. Dzisiejsze moje śniadanie. Parówka mała, kromka chleba z masłem i ze szczypiorkiem. Uwielbiam taką opcję. Pomidor, ogórek. Zaraz zrobię herbatkę i takie moje śniadanie dzisiaj. Uważam, że smaczne. Dzisiaj Was zapraszam na spacer. Pogoda troszeczkę się wyklarowała, w tym sensie, że nie pada. Wczoraj pół dnia troszeczkę przepadało. A dzisiaj, chociaż jest lekkie zachmurzenie, ale mam nadzieję, że jakoś nie będzie tak źle. W każdym bądź razie parasolkę biorę ze sobą. Nie będę tak oddalać się za daleko, żeby było w razie co gdzie się schronić. No ale w końcu już dzisiaj chce mi się wyjść. Pogoda jest fajna, to znaczy nie ma upału, jest czym oddychać. Fajne powietrze, wiaterek. Może coś nagram dla Was. Pochodzę trochę po sklepach, zobaczę, co tam ciekawego się dzieje. Cóż, zapraszam na spacer ze mną. No i mój spacer jednak się nie udał. Kropi deszcz. Idę tylko zrobię opłatę, bo przyszedł mi rachunek za światło. Zajdę do sklepu. I nie ma sensu chodzić, bo przecież ludzie już chodzą pod parasolkami. Ja jeszcze próbuję trochę nagrywać, ale nie wybieram się nigdzie dalej, bo wiatr się zerwał taki chłodny. Chmury nadchodzą. Będzie dzień taki nie za bardzo. Zachwycające. Zawsze przychodzę i się zachwycam, ale dzisiaj się zatrzymałam. Ponagrywam. Jesienią będą piękne te drzewa, ale już mają urok. Wierzby płaczące. Piękne.
No proszę, jakie chmury. Co chwilę kropi deszcz. Porywy wiatru takie trochę mocniejsze wtedy są. No i cóż. No i wróciłam. Pochodziłam tylko tutaj w pobliżu. Weszłam do sklepów, które były blisko i jestem z powrotem. Dzisiaj nie jest dzień na takie spacery, nagrywanie. Absolutnie dzisiaj nie jest taki dzień. Na ławeczce w parku nie można przysiąść, tylko gdzieś tam schronić się ewentualnie w jakimś sklepie. Nie, to nie. Nie lubię tak. No i cóż, drugi dzień przymusowy taki w zasadzie w domu, bo wczoraj było podobnie. Też się wybierałam i nic z tego nie wyszło. Ale może jeszcze się przetrze, bo to jeszcze nie jest tak późno. Może jeszcze w ciągu dnia będzie można gdzieś wyjść. Póki co jest tak jest. Dzisiaj zrobię na obiad takie a la leczo z niewielu składników, bo dużo mi nie potrzeba, więc robię tak umiarkowanie. To jest kiełbasa parówkowa, taką mam i taką dodam. Papryka, pomidor, będzie obrany ze skórki pomidor, jedna cebula, koncentrat pomidorowy. I do tego ugotuję ryż i będzie dzisiaj taka potrawa. Składniki sobie przygotowałam, cebulę obrałam, zaraz będę kroić. Papryka też przygotowana do krojenia, pomidor, ściągnięta skórka, no i z parówki też. Pomału biorę się za krojenie. Powoli <clears throat> przygotowuję składniki. Paprykę sobie tak dosyć, o tak, pokroję w ten sposób. Na takie Kwadraciki, jak nam podleci. To jest bardzo szybkie danie. No oczywiście leczo z cukinią, z papryką, nawet z pieczarkami może być, co kto ma jakie składniki. I oczywiście z jakąś lepszą kiełbasą, tylko też, żeby nie była za bardzo wędzona, żeby nie zabiła składniki tego lecza. Ja akurat nie mam kiełbasę parówkową i zrobię takie delikatne danie z tej kiełbasy wykorzystam. Kto powiedział, że z tego nie można? Ze wszystkiego można. Co kto lubi i preferuje oczywiście. Jeszcze gdzieniegdzie mi tu ziarenko zostało, więc na bieżąco wykorzystam. Tu chyba jeszcze jest. A tutaj kiełbaskę też pokroję w kosteczkę.
Składniki przygotowane. Teraz się biorę za podsmażenie cebulki i pozostałych składników. Cebulkę z kiełbasą podsmażam. Jak będzie podsmażone już, to dodam paprykę. Dodam troszeczkę wody, nie dużo, ale trochę dodam wody. I dopiero paprykę. Na końcu pomidory. Jak papryka będzie miękka, to pomidory doprawię koncentratem i doprawię różnymi solą, przyprawami różnymi, solą, pieprzem, dam sól czosnkową. Dodałam trochę wody, no i już papryka pieści się razem z pozostałymi składnikami. Papryka będzie się gotowała do miękkości. Wtedy dodam dopiero pomidory i koncentrat pomidorowy. Będę doprawiać. Dodałam sporo papryki słodkiej mielonej. To wszystko razem wymieszam. Danie gotowe. Można jeść z chlebem, z czym kto lubi. Ja akurat nie mam ochoty na ryż i do tego sobie ugotuję ryżu. Także smaczne bardzo danie, aromatyczne i szybkie w wykonaniu. Życie Róży, tekst Maria. Dni mijały niepostrzeżenie, nie pozostawiały żadnych śladów mijającego czasu. Ot rutynowe działania, czynności wykonywane wręcz odruchowo. Tak działał i istniał świat od wieków. Zmieniały się tylko okoliczności, ludzie. Cel pozostawał zawsze ten sam – przeżyć. Róża uśmiechnęła się sama do siebie. Ach, te moje myśli, skąd one się biorą? Nieposkromione i nietypowe, takie moje na wskroś. Delikatne pukanie do drzwi wyrwało ją z zamyślenia. To pewnie Staś, pomyślała i nie myliła się. Jak dobrze, że już jesteś, powiedziała. Staś wyglądał na zmęczonego. Nie tryskał humorem jak zawsze. Był przygaszony i trochę smutny. Nie pytała o nic. Zaprosiła do środka i nastawiła wodę na herbatę. Wypijesz ze mną? Zaproponowała. Przytaknął.
Po czym spojrzał na nią i powiedział: Sprawy mocno się skomplikowały. W jakim sensie? Zapytała. Wyobraź sobie, że Ela wprowadza się na stałe. To przecież nie jest zła wiadomość, odpowiedziała. Dom jest duży. Pomieści was spokojnie. Tak, tak, szkopuł tkwi w czym innym. Mianowicie? Zapytała. Ela wymyśliła sobie, że jeden pokój będzie dla mojej byłej żony. Wiesz, Róża się zamyśliła, ale po chwili wróciła do tematu. To wydaje się całkiem logiczne i sensowne. Matka będzie odwiedzać córkę, więc w tej sytuacji pokój dla niej jest jak najbardziej wskazany. Staś z niedowierzaniem spojrzał w oczy Róży. Wiesz, jesteś niesamowita. Nie znałem cię z tej strony. Właściwie to codziennie odkrywam cię na nowo. Idąc tutaj liczyłem się z pretensjami, wymówkami czy coś w tym stylu, a ty ze stoickim spokojem mówisz takie rzeczy, które innej kobiecie przez gardło by nie przeszły. Róża delikatnie uśmiechnęła się. W zasadzie to był lekki, taki właściwie grymas, jak gdyby drgnienie warg. To nie znaczy, że jestem zadowolona z takiego obrotu sprawy. Żal mi tych spotkań w ogródku, na tarasie i u ciebie w kuchni. To były miłe chwile. Jednak zdaję sobie sprawę, że byłabym niemile widziana, a żadnych problemów w swoim życiu już nie przewiduję. Tym bardziej, że pewnie Danuta będzie tam stałą bywalczynią. Wszystko na to wskazuje, dodała. Tak, masz rację. Danuta już od paru dni pomaga Eli w pracach porządkowych i kulinarnych. Dogadują się jak dwie przyjaciółki. Ja nie uczestniczę w tym, ale taka jest prawda. Różo, a co z nami? Jak ty to wszystko widzisz? Róża spojrzała mu prosto w oczy. Najpierw chciałabym wysłuchać twojego zdania, powiedziała. A później odniosę się i powiem, co ja o tym myślę. Wiesz, powiedział, dopiero teraz, po latach jestem z Elą na przyjaznej stopie. Powiedziałbym nawet, że w niezłej komitywie i nie chciałbym tego zepsuć. Róża przerwała. To oczywiste, że córka jest najważniejsza. Relacje z nią też. Jestem za tym jak najbardziej. Wiele bym dała, żeby moja Basia była tu ze mną. Głos jej się załamał. Staś pogłaskał ją po ramionach. Jesteś dobra, Różo. Nie chciałbym też wyprowadzać się z domu, utracić swój azyl, miejsce na ziemi. Uwielbiam tam być i nie wyobrażam sobie innego miejsca zamieszkania. W takiej sytuacji jedyne, co mogę zaproponować, to przyjaźń. Ściszył głos i spojrzał na nią ze smutkiem. Przyjaźń, powtórzyła Róża i po chwili dodała. W takich okolicznościach to będzie najrozsądniejsze. Przyjaźń, tak, tak będzie najlepiej. Ciąg dalszy nastąpi.
I tradycyjnie zapraszam do pisania. Dziękuję.